Obyś mi skutecznie błogosławił i rozszerzał granice moje, a ręka Twoja będzie ze mną. Obyś chronił mnie od złego, a niepowodzenia moje się skończyły. Tymi słowami modlił się Jabes w Piśmie Świętym. Jabes to imię, któremu, które nadała swojemu synowi mama, to znaczy zrodzony z bólu. I Jabes modlił się tymi właśnie słowami. Obyś mi skutecznie błogosławił i rozszerzał granice moje, a ręka Twoja będzie ze mną. Obyś chronił mnie od złego, a niepowodzenia moje się skończyły. Od kilku lat towarzyszy mi ta modlitwa i powiem, że jest skuteczna. Jest bardzo skuteczna. Stoję na dachu, na dole trwają zdjęcia. Teraz chyba już zaczynają powoli żreć komary. A ja sobie spaceruję po szczególnym miejscu, jak zwykle, po dachu. Troszeczkę przypomina mi to budynek Uniwersytetu Warszawskiego. Tam na dachu jest przepiękny ogród, ale stworzony ręką człowieka. To człowiek przekonał rośliny i przekonuje, żeby rosły w tym, a nie innym miejscu. A ja tu jestem w papierni i nie muszę przekonywać roślin, bo tu rośliny zdecydowały same, jak rosnąć. Popatrzcie na ten piękny szpaler brzózek, które sobie rosną na przekór wszystkiemu. Jedne większe, drugie mniejsze i tak rosną. Zdobywają przestrzeń. Tam to już nawet powstał trawnik. A tu kolejna roślinka, która przejmuje kontrolę nad tym miejscem. Budynek z tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Nie każdy tu może być. I mam najważniejsze, to co kocham, przestrzeń. Mam tu przestrzeń.
A na dole trwa kolejny dzień naszej produkcji. Dziś mamy połówkę. Dziś mamy połowę zdjęć. To, co chciałem powiedzieć, <clears throat> tak na gorąco, jak zwykle. Wielu nie wierzyło, że ten projekt zrealizujemy. Wielu wręcz nam przeszkadzało. Wielu podkopywało morale. Wiecie, o kim mówię. Wielu nie wierzyło, że w ogóle zgromadzimy pieniądze. Że Bogusław Job da radę. Że zdobędzie fundusze. Wielu się od nas odwróciło. A dzisiaj? A dzisiaj trwa kolejny dzień. I ekipa pracuje jak jedna pięść. Ludzie się dotarli i nie ma tu gwiazd. Każdy wykonuje swoją pracę jak należy, bo to jest zespół. Chciałem wszystkim podziękować na planie, wszystkim osobom, nie będę ich wymieniał, ale jesteście zajebiści. Wykonujecie zajebistą robotę i bierzecie udział w czymś szczególnym. To jak w Kaliszu byliśmy i kręciliśmy bitwę, ja to nazywam bitwę pod Grunwaldem. Zobaczycie, jak przyjdziecie do kina, to kaliszanie, którzy brali udział w filmie, na koniec zlani, zmoczeni, przez siatkę krzyczeli: Sławek, robimy to dla ciebie. A ja mówię tak, a ja wam wszystkim dziękuję, bo to, że tu jestem, to, że mogę chodzić po tym dachu, a na dole trwa produkcja, Denis, reżyser pracuje, Waldek i inne osoby dbają o to, żeby to było dobre kino. Boguś nadzoruje wszystko, czyli nasz producent, Bogusław Job. To Nie stałbym tu, gdyby nie te trzydzieści siedem tysięcy osób, które w dwa tysiące, od dwa tysiące pierwszego roku do dwa tysiące piątego roku, kiedy prezydent Aleksander Kwaśniewski mnie ułaskawił, nie zdecydowało się podpisać pod aktem z prośbą o, o to, żeby, żebym został ułaskawiony, żebym był znów wolnym człowiekiem. A dzisiaj, po blisko piętnastu latach, w tym zachodzącym słońcu, myślę sobie, warto zmieniać świat. Warto się nie poddawać. I tak jak ta, te roślinki, które tutaj rosną w ekstremalnych warunkach, które nie mają pra-, nie miały prawa tu wyrosnąć, a rosną. Choćby, o, zaraz pokażę. Tu taka mała roślinka sobie gdzieś koczuje. Tak, proszę. Znalazła swoje miejsce, znalazła, znalazła coś, co pozwala jej przetrwać. To, to tak samo jest z człowiekiem. Jeżeli tylko ma wolę walki, jeżeli tylko chce, to może wyjść z każdej czarnej dziury. A to, że będą nam różni ludzie przeszkadzać, to jest normalne. Bo taki jest świat. Szczególnie u nas w Polsce. Szczególnie w moim pokoleniu. Malkontentów jest miliony. Ale jak ktoś śpiewał kiedyś Młynarski, do przodu. I tak jak jeszcze jeden e, klasyk mówi, alleluja i do przodu. W zależności od tego, jak sobie kto co życzy. A ja za chwilę zanurzę się z powrotem. O, zejdę tędy. O, zaraz pokażemy. Zamknę ten właz i no, coś mi się tutaj sprzęt odwrócił, ale poradzimy sobie. Proszę bardzo. Wlazłem przez tę dziurę. Zaraz wejdę na dół i zobaczę, co się dzieje na planie. A póki co jeszcze postoję wśród Industrialnych przestrzeni, w które wkroczyła niesamowita roślinność, która znalazła sobie ujście i miejsce do życia. I jeszcze jedno. To już mówię do wszystkich tych, którzy noszą maseczki na twarzach. Tak łatwo daliście się zmanipulować? Tak łatwo poddaliście się takim ludziom jak profesor Szumowski i tej uprawianej ściemie związanej z naszą rzekomym, z tym naszym rzekomym pandemią, nazywaną przez wielu plandemią, koronawirusem? Ludzie, obudźcie się, bo dzisiaj wam kazali założyć maseczki, a jutro będziecie miski na głowach nosić. Czy nie czas na przebudzenie? I ostatnie zdjęcie pokażę. O, no popatrzcie, jak ta, jak ta brzuska sobie znalazła ujście. Gdzie ona sobie rośnie. Widać, że już parę lat z małego nasionka. Czyli można w każdych warunkach przetrwać. I w tych najcięższych. Dzisiaj trochę długo, no ale tak czasem jest.